No i szanowni państwo, pozwolicie, że zaproszę na scenę pani Barbara Kania, główna księgowa Toolmex Truck Spółka z o o. Zapraszamy, oto i ona, witamy serdecznie. Mam nadzieję, że pani mi wybaczy, że tak najpierw panów, później panią, ale tutaj wszystko jest tak zaplanowane, ale już o tym więcej to pan prezes.
Drodzy Państwo, w kategorii Firma Duża mamy jedną firmę nominowaną i ostatnio pytany, czy mogę zdradzić. Kto? Powiedziałem, że tak. Firma Duża. Drodzy Państwo, wielkie gratulacje. Natomiast chcielibyśmy oficjalnie odczytać werdykt kapituły. Zapraszam Pana Prezesa.
Dzień dobry Państwu. Już mogę przeczytać, tak?
Tak, proszę bardzo, tutaj nie możemy się doczekać, nie wiemy kto.
No, chciałem zbudować napięcie. Więc nagrodę gospodarczą Granitowy Tulipan w kategorii Firma Roku dwa tysiące osiemnaście Firma Duża otrzymuje Toolmex Trucks.
Toolmex Truck Spółka z o o, proszę państwa, pani Barbara Kania, główna księgowa firmy, jest dzisiaj z nami. Gratuluję.